Szanowni Państwo, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić produkt od firmy Soft 99. Jest to Fusso Coat Speed and Barrier i tutaj już teraz sam nie wiem, czy jest to syntetyczny wosk w sprayu, czy jest to po prostu powłoka oparta na fluoropolimerach, tak jak tutaj nam pisze producent. No ale nie to jest teraz istotne, najważniejsza jest ta część praktyczna, do której ja Was bardzo serdecznie zapraszam. Moi drodzy, produkt o bardzo fajnym zapachu mango, ale jakby tutaj, jeżeli chodzi o te rzeczy fajne, to chyba koniec. No ja jestem troszeczkę zawiedziony, ponieważ używałem tej czarnej wersji Luxury Gloss, jak dobrze pamiętam, od Softa i zrobił na mnie dużo większe wrażenie niż ten produkt. Po tym się spodziewałem, no raz, że mocnego przyciemnienia, dwa, że dużej śliskości i większego połysku, a w tym przypadku jest to po prostu zwykły wosk w sprayu, który pozwoli Wam przedłużyć żywotność wosków tych tradycyjnych, które macie zaaplikowane na swoich samochodach. Może Wam też posłużyć jako samodzielne zabezpieczenie lakieru. Jest w użyciu, powiedzmy, jeżeli miałbym określić stopień trudności, to jest taka czwórka, bo jeżeli dacie go za dużo, musicie wziąć sobie drugą fibrę, żeby go dopracować. Zaczyna się troszeczkę gdzieś tam ciągnąć pod tą fibrą. Więc tutaj jeżeli chodzi o szybkość, no nie jest to produkt pryśnij, przetrzyj, zapomnij, ale efekt końcowy, no to tak, no to hydro powiedzmy, ja jestem fanatykiem kropelek. Tutaj te kropelki były takie biedne, też może za szybko po prostu mogłem dać mu jeszcze odczekać gdzieś z godzinkę, żeby sobie po prostu wszystko odparowało, a był to bardzo krótki odstęp czasu, bo to było około 10-15 minut po aplikacji. No ale to hydro było takie biedne, przyciemnienia nie zastałem i nie widziałem żadnej takiej tak naprawdę spektakularnej różnicy pomiędzy elementem zabezpieczonym a elementem niezabezpieczonym. Więc tutaj no produkt dla mnie mocno neutralny, ale jeżeli macie na swoim aucie produkt od firmy Soft 99, na pewno będzie dobrą propozycją po to, żeby podtrzymywać i profilaktycznie po każdym myciu sobie po prostu wrzucić, żeby przedłużyć żywotność tych produktów, tych zabezpieczeń, żeby uzupełnić to, co w międzyczasie poddało się tak zwanej erozji. Więc tutaj warto w taki produkt się zabezpieczyć po to, żeby po myciu nie zostawić po prostu gołego samochodu, bo usuwanie waterspotów świeżych czy usuwanie nawet delikatnego kurzu to właśnie są te zadania, do których tego typu produkty zostały stworzone, więc jak najbardziej można taki produkt kupić, ale jeżeli chodzi o mnie, to mnie ten efekt po prostu nie przekonał, więc ja ten produkt odłożę i no nie będę już z niego korzystał, wolę tego Luxury Glossa sobie czarnego wziąć, bo podoba mi się o wiele bardziej w pracy, więc tyle ode mnie. Zachęcam Was do tego, żebyście śledzili kanał. Nie zawsze jest tak kolorowo. No i tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.